Z otoczenia trenera stwierdziła, że szanse na to, iż Mourinho pozostanie w Realu, wynoszą około piętnaście procent.
Benzema, świetne zagranie, nie ma spalonego. Özil! czterdziesta piąta minuta, bramka do szatni. Real obejmuje prowadzenie.
No i wreszcie udało się wykołować obronę Betisu graczom Realu Madryt. Świetne to było doprawdy, co zrobili Özil z Benzemą. Dwie minuty doliczone do czasu gry. Bramka Mesuta Özila to już siódme trafienie Niemca w tym sezonie. Przecież świetnie zaprezentował się w meczu z Levante, gdzie strzelił dwa gole w samej końcówce.
No widać, kto tu popełnił największy błąd. Niekoniecznie Alex Martinez, on był spóźniony za Özilem, ale, ale spalony, który e, szykował Betis w tej sytuacji. Nie powiódł się ze względu na to, że zupełnie spóźniony był Paulao, który stał w miejscu jak słup soli.
Tak, został Paulao. No i w ten sposób Mesut